Hej, tu Emi. Witam Was po dłuższej przerwie, a temat dzisiejszego podcastu nierozerwalnie jest związany z tym, co u mnie się ostatnio wydarzyło. Postanowiłam poruszyć ten temat, żeby przybliżyć Wam troszkę wewnętrznego krytyka i wewnętrznego sabotażystę, bo moim zdaniem te dwa tematy bardzo się ze sobą wiążą, a właśnie w ostatnim czasie sama doświadczyłam tego, jak niefajne może być zmierzenie się z tym tematem. I w tym odcinku dowiecie się, jak takiego wewnętrznego krytyka znaleźć, kiedy on się pojawia, w jakich momentach może nas dopaść, jakie emocje towarzyszą temu, kiedy on się pojawia i dlaczego tak się dzieje. Ale podam też kilka sposobów na to, jak ja radzę sobie z wewnętrznym krytykiem i sabotażystą. I z mojego doświadczenia powiem Wam, że to jest bardzo częsty duet. Zapraszam do wysłuchania. A jeżeli uznacie, że ten odcinek jest interesujący, będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie mój podcast, wystawicie mu ocenę albo też polecicie go na swoich mediach społecznościowych. Tak więc dzisiaj porozmawiamy sobie o naszym wewnętrznym krytyku, czymś, co tak naprawdę każdy z nas zna albo wie, o kim mówię. Co to jest ten wewnętrzny krytyk? Bo tak naprawdę u każdego z nas może to troszeczkę inaczej wyglądać. Dla jednej osoby może to mieć głos surowego taty albo wymagającej mamy, albo bliżej nieokreślonej osoby, ale takiej, która zwykle karci nas za jakieś nasze, nie wiem, zachowanie, za jakieś nasze niepowodzenie, za coś, co tak naprawdę nie poszło po naszej myśli, albo też wydarzyło się i nie do końca jesteśmy z tego sami zadowoleni. I ten głos wewnętrznego krytyka, on zawsze jest oceniający i w jakiś sposób podważa nasze działania. To jest taki pewien mechanizm, który tak naprawdę my jako ludzie mamy, mamy w naszym D N A, ponieważ to też jest trochę tak, że żyjemy w społeczeństwie i ten nasz wewnętrzny krytyk ma nas chronić przed tym, żeby nie oceniano nas negatywnie na zewnątrz. Czyli ten głos, który mamy w sobie, on krytykując nas w jakiś sposób, próbuje ochronić nas przed oceną tego środowiska zewnętrznego. Czasami może być to tak, żeby po prostu nie wyjść na głupka albo żeby nie palnąć czegoś, czego później będziemy żałować. I tak naprawdę on się tworzy dopiero w momencie, kiedy, kiedy mierzymy się z jakimiś zewnętrznymi okolicznościami, powiedzmy sobie, bo w momencie, kiedy jesteśmy malutcy, nasi rodzice, nie wiem, mamy dwa lata, trzy lata, oni nas kochają bezgranicznie. I zazwyczaj Oczywiście w normalnej rodzinie, nie mówię o jakichś rodzinach dysfunkcyjnych, rodzice zawsze chwalą swoje dziecko, doceniają je za najmniejsze rzeczy, robią to z miłością, z akceptacją, ze wszystkimi jakimiś takimi najbardziej pozytywnymi uczuciami, jakie mogą obdarzyć dziecko. W momencie, kiedy dziecko idzie do przedszkola, spotyka się z rówieśnikami, spotyka się z innymi osobami, dowiaduje się, że czegoś nie wolno robić, że coś zrobiło źle, że to jest brzydko, że nieładnie i wtedy nam mm, zasiewa takie ziarno tego krytyka wewnętrznego i od tego momentu musimy się już z nim jakoś mierzyć, uporać i yy, tak naprawdę umieć sobie radzić. Tutaj sporo zależy od naszego charakteru, ponieważ są ludzie, którzy kompletnie się nie przejmują tym wewnętrznym krytykiem i jakby nie mają, nie mają tego mechanizmu takiego w kontekście negatywnym. Natomiast większość z nas niestety ten krytyk wewnętrzny to jest taka, takie nasze czerwone światło do działania. Zazwyczaj pojawia się, kiedy chcemy coś zrobić, chcemy z czymś wyjść na zewnątrz, mamy jakiś pomysł, chcemy się z kimś podzielić. I ten wewnętrzny krytyk nagle zaczyna się odzywać w naszej głowie. Oczywiście po pierwsze krytykując, po drugie podważając nasz autorytet albo nasze kompetencje, po trzecie strasząc nas, że co to nie będzie, jeżeli coś tam się nie uda. I wiecie, i w tym momencie warto się zatrzymać, posłuchać, skąd ten głos do nas dochodzi, w jaki sposób on do nas mówi, jakie emocje ze sobą niesie, bo jeżeli to jest na przykład strach albo jakiś lęk, że jeżeli ja to zrobię, to coś strasznego się wydarzy, to tutaj warto skierować swoją uwagę i przyjrzeć się temu, na ile to jest racjonalne, a na ile to są oczy naszej wyobraźni i głos tego krytyka, który próbuje nami troszeczkę manipulować. Jeżeli dodamy do tego sabotażystę wewnętrznego, który jeszcze wzmacnia w nas poczucie, nie wiem, porażki albo poczucie winy, albo jakiegoś właśnie takiego strachu przed zrobieniem tego, no to warto zastanowić się nad tym, co tak naprawdę dzieje się w tej naszej głowie, z kim ja rozmawiam. Bo to, co się dzieje w tym momencie, to jest taki nasz wewnętrzny dialog. My nie rozmawiamy z jakąś obiektywną osobą, my nie rozmawiamy z kimś z zewnątrz, kto mógłby mieć zupełnie inne spojrzenie na tą sytuację, na ten nasz pomysł, czy, czy na, na te nasze marzenia, pragnienia, tylko sami ze sobą.
Więc ja na przykład, jeżeli mnie dopada ten wewnętrzny krytyk i ten potworny sabotażysta, który, którego ja się ogromnie boję, boję się z nim zmierzyć i powiem Wam, że wiele razy ten wewnętrzny sabotażysta odwiódł mnie od bardzo fajnych rzeczy, na które miałam pomysły, na które miałam motywację do działania, do zrobienia tego i w momencie, kiedy zaczęłam analizować, zastanawiać się, może tak lepiej, może śmak lepiej i tak dalej, zaczęły pojawiać się jakieś wątpliwości, znaki zapytania. I no cóż, powiem Wam tylko tyle, że mnóstwo, mnóstwo rzeczy i fajnych pomysłów przepaliłam właśnie przez to, że słuchałam tego swojego wewnętrznego krytyka, że poddałam się głosowi tego sabotażysty, że to nie warto, że tyle osób już o tym mówiło, że w ogóle za co ja się zabieram, że to jest bez sensu, że ktoś sobie pomyśli, że na przykład skopiowałam jego pomysł, chociaż miałam swój własny pomysł na przedstawienie jakiejś rzeczy w inny sposób. I zanim doszłam do tego, że to jest ten mój głos wewnętrzny, że tak naprawdę mnóstwo innych ludzi też robi to, mam na myśli konkretnie nagrywanie podcastów. Każdy robi to w swój własny, unikalny sposób i nie mam takiej możliwości, żebym ja powiedziała dokładnie to samo, co ktoś inny, albo żebym skopiowała, bo wiecie, no musiałabym powiedzieć słowo w słowo dokładnie to samo, co, co ta druga osoba. A mimo tego jednak była we mnie ta blokada i ten taki hamulec ogromny przed tym, żeby nagrać ten podcast, żeby to zrobić. Dlatego właśnie chciałam się z wami podzielić tutaj takimi swoimi wątpliwościami, swoimi strachami, żebyście nie bali się robić tego, na co macie ochotę, żebyście nie bali się wyjść do świata, do ludzi ze swoimi pomysłami i ze swoimi, z takimi, wiecie, no najgłębszymi pragnieniami, z taką, wiecie, żeby się otworzyć do ludzi. Bo ja na przykład miałam z tym ogromny problem. Ale wracając do tego krytyka wewnętrznego i sabotażysty, chodzi o to, żeby wsłuchać się w ten głos i zdać sobie sprawę z tego, na ile, na ile ja wyolbrzymiam te strachy, a na ile rzeczywiście jest jakieś realne zagrożenie, że coś się wydarzy. Dla mnie to odkrycie było mega fascynujące, że tak naprawdę to wszystko się dzieje w mojej głowie. Zarówno ten krytyk, jak i ten sabotażysta, wiecie, oni są gdzieś tam. Tylko ode mnie zależy, jaką wagę i jaką rangę ja nadam tym głosom. W pewnym momencie wzięłam sobie po prostu kartkę i rozpisałam sobie wszystkie te głosy, które mam w głowie. Co się zadarzy, jeśli.
Nagram jakiś podcast, który uznam, że jest beznadziejny, który uznam, że nie nadaje się do publikacji, w którym będę gadała głupoty, który wcale nie będzie interesujący dla ludzi i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. To właśnie były te głosy tych moich wewnętrznych krytyków i sabotażystów. I wypisałam sobie, co się stanie, jeżeli ten podcast zostanie nagrany i ja go przesłucham. Oczywiście odpowiedź była tak banalna, że aż niewiarygodna, że po prostu nie opublikuję tego podcastu albo nagram go jeszcze raz. Będę go nagrywać do momentu, aż uznam, że jest warty, na tyle te treści są wartościowe, żeby się nimi podzielić. Kolejna sprawa, jeżeli nagram i wypuszczę i ktoś powie, że gadam głupoty albo że nie wiem, skąd ja wzięłam te informacje i tak dalej, i co ja wtedy zrobię, bo to też był taki jeden z tych, tych moich, wiecie, strasznych strachów. No i co? I okazało się, jak sobie to wszystko rozpisałam, to okazało się, no i co ja tej osobie odpowiem? No nic nie będę musiała jej odpowiadać, to po pierwsze, bo każdy ma prawo do swojego zdania. Ja dzielę się tutaj swoimi przemyśleniami, swoimi doświadczeniami, więc nikt mi nie zarzuci tego, że mówię jakąś nieprawdę albo że wciskam ludziom jakieś dziwne rzeczy, bo ja po prostu opowiadam o własnych doświadczeniach. I to jest mega ważne, żeby właśnie w tych momentach wiedzieć, że to są te głosy, te strachy nasze, które mają wielkie oczy, a które my możemy zminimalizować po części właśnie takim racjonalizowaniem tego, a po drugie zrobieniem sobie w głowie takiego scenariusza, co by było gdyby. No bo jeżeli w tym momencie jakby zmierzymy się face to face, dokładnie z tym strachem, wyobrażając sobie, co się wydarzy, jeżeli to się wydarzy, to ten strach zaczyna się kurczyć. On się zaczyna zmniejszać. Emocje, które towarzyszą tym wyobrażeniom i temu, jak my widzimy ten strach, zanim to nazwiemy, albo nawet wypiszemy na kartce, bo wtedy to już ma taki wymiar dużo bardziej materialny. I nagle okazuje się, że kurde, to wcale nie jest takie straszne, okropne i przerażające, jak do tej pory. Ja na przykład ten strach przed nagraniem kolejnego podcastu przezwyciężyłam tym, że po prostu usiadłam, włączyłam mikrofon i zaczęłam nagrywać. I stwierdziłam, trudno, niech się wali, niech się pali. Moim marzeniem jest nagrywać te podcasty, dzielić się z wami jakimiś tam swoimi przemyśleniami, swoim doświadczeniem i swoją aktualną wiedzą na, na tyle, na ile ona może być komukolwiek pomocna. I powiem wam, że to była moja taka motywacja, że jeżeli chociaż jedna osoba skorzysta z tego i zrobi jej się lepiej po wysłuchaniu tego podcastu, to kurde, walić to. Ja po prostu siądę i nagram ten podcast.
Dlatego, że ten wewnętrzny sabotażysta, on jest bardzo skuteczny w podcinaniu nam skrzydeł. On jest bardzo skuteczny w tym, żebyśmy odkładali rzeczy na później. W ogóle prokrastynacja to jest mega temat. Ja ostatnio sporo czytam o prokrastynowaniu, o mechanizmach prokrastynacji, skąd ona się bierze, dlaczego tak działa. To, to jest w ogóle temat na oddzielny podcast. Ale powiem Wam, że właśnie jedną z przyczyn odkładania wszystkiego na później, prokrastynowania, jest ten nasz wewnętrzny sabotażysta. On też działa z jakiegoś, z jakiejś przyczyny, ale nie będę już się tutaj rozwijać, bo to naprawdę to jest świetny temat na oddzielny podcast. Więc jeżeli będziecie zainteresowani, to dajcie znać w komentarzach czy na D M C w, na Instagramie u mnie. Na pewno nagram, bo ostatnio sporo, naprawdę sporo o tym czytam. I zresztą mam w domu też przykład prokrastynatora i, i to jest po prostu mega, mega temat. Ale wracając tutaj do tematu jeszcze, jak sobie radzić z tym wewnętrznym krytykiem i tym naszym sabotażystą, ja bym już syntezując to wszystko, co powiedziałam, to powiedziałabym, że chodzi o to, żeby znaleźć balans pomiędzy słuchaniem tej krytyki, a zachowaniem takiego zdrowego poczucia własnej wartości. Bo jeżeli mierzymy się z tym krytykiem i z tym naszym sabotażystą, to bardzo często, bardzo często z takich fajnych, pozytywnych emocji, z takiej dobrej wibracji przechodzimy w te niskie. I poczucie naszej wartości bardzo spada. Mamy wrażenie, że jesteśmy niewarci tego, żeby dzielić się tym naszym, tą naszą wiedzą, czy tym naszym doświadczeniem, że w sumie to po co ja się za to zabieram? Przecież jest tyle innych fajnych, mądrych ludzi, którzy potrafią to zrobić lepiej ode mnie. Zaczynamy się porównywać, a porównywanie się do innych skutkuje tym, że poczucie naszej wartości dodatkowo spada. A to właśnie dzięki takiemu poczuciu, że mamy coś wartościowego, coś fajnego, z czym chcemy się podzielić, to właśnie jest taka nasza też motywacja do tego, żeby te rzeczy robić, bo to są nasze marzenia, to są nasze pragnienia i myślę, że wiele osób, wiele twórców zmaga się z tym, że co ja mam do zaproponowania. Myślę, że to może być trudne do realizacji, ale zapewniam Was, że warto próbować i warto się, kurczę, tak challenge'ować trochę, bo ten krytyk, on zawsze będzie w naszej głowie On zawsze będzie się do nas odzywał właśnie w chwilach takich lekkich wątpliwości i jeżeli będziemy go karmić, będziemy go jakby napędzać dodatkowymi naszymi wątpliwościami, no to on będzie rósł w siłę. W momencie, kiedy spróbujemy go zatrzymać i znaleźć jakby ten balans pomiędzy tym racjonalnym tonem, a tym, co do nas mówi ten krytyk i ten nasz sabotażysta, to wtedy czujemy tą sprawczość, czujemy tą moc, jakby, którą, którą mamy w sobie i możemy się nią dalej ze sobą podzielić. Jeżeli chodzi o takie praktyczne sposoby, jak możemy pokonać tego naszego wewnętrznego krytyka albo przynajmniej go troszeczkę uziemić, to mm, ja ostatnio w ogóle odkryłam coś takiego jak afirmacje. I powiem Wam szczerze, że nigdy nie przykładałam do tego wagi, bo chyba nie do końca tak rozumiałam tą metodę, bo mi się wydawało, że afirmacje to są zdania spisane gdzieś tam, powtarzane kilka razy dziennie i że to jest, to, to miało działać jak takie, wiecie, magiczne zaklęcie, powtarzaj to pięć razy pięćdziesiąt pięć albo i tak dalej, i tak dalej i to ci się spełni. Tylko że w afirmacjach tak naprawdę nie chodzi o to, żeby je klepać, wiecie, jak się mówi, klepie, klepiesz jak paciorek, to, to nie o to kompletnie chodzi. Jeżeli mówimy o afirmacjach, to mm, dla każdego afirmacja będzie troszeczkę czym innym. Ja nie będę się tutaj rozwijać na temat afirmacji, bo to też jest gruby temat, ale poczytajcie sobie w sieci, czy tam znajdźcie jakieś materiały na ten temat, jak pisać afirmacje, dlatego że każda afirmacja powinna być stworzona przez osobę, która będzie afirmować i powinna być stworzona tak jakby z głębi serca, z taką intencją. I ta intencja ma się poprzez to afirmowanie, ona ma się spełniać. Więc tutaj afirmacje, medytacje, troszeczkę wychodzenie z tej swojej strefy komfortu, mówienie sobie pozytywnych, dobrych rzeczy o sobie, takie pokrzepiające myśli. Jest wiele sposobów i tak naprawdę dla każdego to będzie inna rzecz, ale to by były te rzeczy, które ja bym, na które ja bym po prostu zwróciła uwagę, żeby wzmocnić w sobie to takie poczucie sprawczości, poczucie własnej wartości i takiego, i takiej celowości, że po co ja to robię, dla kogo ja to robię i jakie jest moje dlaczego. O, to też jest fajne, żeby właśnie zadać sobie w takich, w takich słabszych chwilach, żeby zadać sobie to pytanie, dlaczego ja to robię.
Jakie jest moje dlaczego? To na maksa pomaga. To są, to jest jakby właśnie odniesienie się do swoich takich wewnętrznych wartości, którymi my ogólnie się kierujemy w życiu. To, na co jeszcze bym zwróciła uwagę, to by była taka, taka regularność w tym, wiecie? Bo afirmacje, czy medytacje, czy w ogóle jakby każdy jeden nowy nawyk, on potrzebuje czasu, żeby się u nas zakorzenić. I jeżeli mówimy już o takich typowych praktykach, to warto wiedzieć, że, że to jest proces. I pokonywanie tego wewnętrznego krytyka to się nie zadzieje, wiecie, z dnia na dzień, że wy przesłuchacie sobie podcastu, zrobicie sobie medytację, będziecie sobie afirmować i to nagle zniknie. Bo przynajmniej z mojego doświadczenia mogę wam powiedzieć, że to bardzo, bardzo zależy. Bo ja na przykład mam czasami taki humor i taki vibe, że latam pod sufitem, mam milion pomysłów, jestem mega kreatywna i mega pozytywna w ogóle co do swoich pomysłów. Po czym mija kilka dni i nagle okazuje się, że wszystkie pomysły, które ja sobie spisałam, co do których miałam sto procent pewności, że są zarąbiste, że w ogóle mega mi się to podoba i, i następny pomysł, i jakaś tam następna myśl. Wszystko miałam rozpisane. I jak później po kilku dniach to czytałam, no to stwierdzałam, o nie, po prostu dlaczego ja myślałam, że to jest fajne, przecież to jest tak bezwartościowe, przecież tutaj to nawet nie ma o czym mówić, po co ja w ogóle to spisywałam i tak dalej, i tak dalej. Ale na przykład to było po, nie wiem, jakiejś nieprzespanej nocy albo po jakimś bardzo stresującym dniu w pracy, w mojej pracy, niezwiązanej tutaj z tą działalnością internetową, albo, nie wiem, okazał się jakiś taki problem, który jest jakby, wiecie, taką tykającą bombą i ja muszę sobie z tym poradzić i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, żyćko. I też chcę wam właśnie powiedzieć, żebyście byli przygotowani na to, że może być ten lepszy, ten super taki fajny drive do robienia czegoś i wtedy ten nasz krytyk czy sabotażysta, oni będą mówić dużo, dużo cichszym głosem. A mogą być takie dni, kiedy obudzicie się i po prostu stwierdzacie, że wszystko jest do dupy. No sorry, tak właśnie wygląda nasze życie. Ale budując te nawyki i budując w sobie taką przeciwwagę do tych, do tego krytyka i do tego naszego sabotażysty, jesteśmy w stanie sobie dużo szybciej z nimi poradzić. I tutaj podsumowując już ten odcinek, chciałabym Wam powiedzieć, żebyście byli dla siebie cierpliwi, żebyście byli dla siebie wyrozumiali, bo tak naprawdę wprowadzenie trochę innego myślenia, tak samo jak wprowadzenie każdego jednego nawyku, po pierwsze jest czasochłonne, A po drugie wymaga praktyki, czyli musimy praktykować to najlepiej codziennie i najlepiej z taką świadomością, że, że potrzebujemy czasu, potrzebujemy dla siebie czasu, żeby wypracować sobie nowe sposoby myślenia i nowe sposoby takiego, wiecie, takiej rozkminy, nie? Kiedy to do nas przychodzi, takiej uważności, żeby wiedzieć, kiedy jest ten moment, kiedy ja mam gorszy dzień i jest mi trudniej walczyć z tymi takimi negatywnymi podpowiedziami, a kiedy mam więcej energii, jestem bardziej witalna, bardziej taka pozytywna, to wtedy na pewno będzie dużo, dużo łatwiej. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Będzie mi bardzo miło, jeżeli odwiedzicie mnie na moim Instagramie u kropka ważnie. Tam jestem dużo częściej niż tutaj na platformach podcastowych i też dzielę się wiedzą z zakresu rozwoju osobistego, uważności i takich praktycznych wskazówek, jak poprawić swój dobrostan. Tymczasem jeszcze raz bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka i zapraszam Was do innych odcinków, w których opowiadam o podróżach, emocjach i zrównoważonym stylu życia. Do usłyszenia!